Teraz, teraz nagrywam. Mhm. Pies. Najedzony. Na czapi się rzucili, na czapi.
Jakbyś potem ten filmik miała przesłać na schroniskowego e-maila, żebym jutro Oli pokazała.
Tak, tak. Mhm.
Za chwilę będziesz żygał, bo się teraz nachapiesz.
No tak, bo jak oni mu potem y, nawet da, nie, i facet mówi, że będzie, że żyga, bo się nachapie.
No bo się nachapał, nie?
Co za dziad.
Bo od czasu do czasu, jak dostaje jeść, jak nie ma pod dostatkiem jedzenia i tylko się go nachapuje, to potem tak to jest.
No bo jak biedny zbiera. Pies waży. Pan mówi, że waży czterdzieści osiem kilogramów, pies, pies waży trzydzieści cztery. trzydzieści cztery kilogramy. No to jak powinien ważyć pięćdziesiąt jeden.
Patrz, pokażę ci teraz. Pies najedzony, to biolaki one takie przychodzą. Za chwilę będziesz żygał.
Makabra.
Masz te boki napadnięte?
Tak.
Dobra. Teraz będziesz żygał.